Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Winus Games i dzisiaj nagramy sobie odcinek znowu w czwórkę. 2 na 2. 2 na 2.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że się dobrze czujecie. Ready.
Witam, witam.
Mhm.
Albo nie wiem, i mi nie idzie.
Jasne, jasne.
Znerwiło mnie to, bo musiałem poprawiać.
Mhm.
Nie no, a to jest aurę.
Dobra, gramy sobie czwórki i zmienimy sobie skina. Może banana sobie wezmę, tego darmowego.
2 na 2, człowiek.
Aha, no tak, no, gramy 2 na 2, takie coś nowego. W sumie to stare jest, ale chodzi mi o to, że nowe na moim kanale. No, będzie naprawdę. Nie, chcę, żebyście się...
Tylko możesz zapobiec kradzieży fałdolcom. Nie podawaj swojego hasła osobom trzecim.
Tak, to prawda.
A ty, Mateusz, wiesz, jakie ja mam hasło do Fortnite'a, bo ty mi to możesz dać?
Dobra, gramy sobie. Jestem bananem, jestem bananem, jestem bananem. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Okej. On se tańczy. A popatrzcie, co ja sobie zrobię. Coś tam jest na górze. Albo sobie zrobię, popatrzcie, taką emotkę. O! Dobra.
Idziemy na losowość?
Zaczynamy.
Idziemy na losowość na Winter?
Mati.
No mówię serio. Idziemy na losowość? To Winter?
Tak. Dobra, idziemy na takie coś, co nazywa się Winter. Nie mogę w to wejść. Dobra. Ustalimy sobie teraz, kto z kim gra. Dobra. To kto z kim?
To z klasykiem. Ja z Erikiem, ty z Wiktor z Alanem, okej?
Okej, dobra.
No to
Ja gram z tym Paddy Shelfem.
chodźcie.
Okej, Paddy Shelfie, chodź. Idziemy razem, żeby wybrać sobie drużynę i gram z Paddy Shelfem, z panem Alanem.
Pewnie po wszystkich zagramy.
No, dzień dobry.
Ja pewnie z wszystkim i tak samo.
Z nim się po prostu najlepiej gra.
Ale ze mną?
No a mi z Erikiem, więc mamy swoje gusty.
Tak.
Uznajmy, że wszyscy jesteśmy na tym samym poziomie, jeśli chodzi o grę.
Uwaga! Bum! Ej, dobra, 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 spokojnie. No i widzicie, już mnie... Widzicie, widzowie, już mnie od razu na początku zabili.
Kurde.
No trudno, zdarza się, widzowie.
Tak się zaczyna odcinek dzisiejszy.
Tak się zaczyna odcinek.
Chwila, filmie.
Zaczyna się odcinek.
Tak się zaczyna niestety czasami odcinek.
Ja się muszę się skupić.
Tak się niestety zaczyna czasami odcineczek, niestety.
Nie no, jakie słabiarstwo, ale chociaż to.
Chciałbym mieć epickie bronie w tym winterze, wiecie? Zawsze w tym winterze dają niebieskie i zielone, widzowie. No to jest hańba, to jest hańba. Hańba Fortnite'a! Łopa! O Jezus.
Dzień dobry, dołączyłem, dzień dobry. Musiałem wyjść. No nie, proszę, proszę, kto to strzela, proszę.
Dobra, dobra, proszę, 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 proszę. Dobra, ja też, ja też, ja też. Sorry, strzelałem do Mateusza, teraz sorry, sorry, serio, dobra.
Proszę, proszę, zostawcie mnie, proszę. Dajcie mi się na chwilę uleczyć.
Dobra, Wiktor, ale daj mi... Kto mnie bił? Alan czy Wiktor?
Ja niestety, sorry Mati. Nie wiedzi...
A mógłbyś mi dać teraz leczenia? Proszę, bo ja nic nie mam.
Dobra. <laughs> Jesteśmy w przeciwnej drużynie, a ja ci daję leczenie.
No bo ty mnie bijesz, a... No, widzicie, jesteśmy dobrymi kolegami z tym panem.
No, jesteśmy dobrymi kolegami w Fortnite, nawet kiedy jesteśmy w przeciwnej drużynie, dajemy sobie macy i tak dalej.
Max, coś ty powiedział, myśmy nie dawaliśmy sobie matce.
No, no dobra, dobra, ale jedzenie.
To będzie.
A teraz już na prawdziwo.
No byłem za głodny.
A teraz już na prawdziwo ludzie, zabijamy ich po prostu.
Dwójka.
Haha, leży.
Dobra, leży.
Ufolutek śmieszny.
Eryk nie poradzi sobie, chociaż jakby jeden na ciebie poleciał, no ale jak dwójka na ciebie poleciała.
Leży. I teraz trzeba znaleźć... Pomidorowego. Jest? O, widzę.
Tutaj jest, tu, przy mnie.
Dwójka idzie, więc uważaj.
Wiktor, dawaj za mną, Wiktor, dawaj za mną.
Gdzie jesteś?
Wiktor, dawaj tutaj, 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 tutaj.
Dobra, dobra.
Ja mam plan.
Uważaj na nich. O kur... Spadłem, widzowie.
Spoko. Jakoś się...
Dawaj Wiktora, możemy jeść.
Tam jest, tam jest, tam jest, widzę.
Dobrze.
Oj, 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 obił mnie.
Kolaps, kolaps, kolaps.
Dawaj Wiktora, dawaj Wiktora, dawaj Wiktora, bo on ma mało. Bo tutaj jest, tutaj.
O kurde.
Dobra, brawo.
Nie wiem, gdzie on jest. Tutaj jest.
To jest Alan, tutaj koło ciebie było.
Pyk, dopnął, dotknął. O, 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 stówka, stówka, stówka. Alan jest. Widz.
No, ale jak to dwa na mnie
No.
Wiktor tylko cię walił, ja w ogóle ci nic nie zadałem.
Dobra. Udało się.
Się nie kłócić na odcinek.
Udało się pierwszą rundkę. Udało się pierwszą rundkę, widzicie? Ale pewnie oni zaraz nas ograją, znając życie.
Yeah.
Mam prezent.
Dobra.
Prezent mam.
No to co, kolejna rundka, pyk, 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 obudówka, pyk, pyk, pyk. I źle oczywiście zrobiłem, to jak zawsze. I pyk, leci, leci Fadi Shelf. Idziemy, idziemy, idziemy. Z pompą na nich, z pompą na nich, pyk, pyk, pyk. O skur. Dobra. Niestety. Oj, oj, oj. Widzicie? Niestety pomidorek mnie zabił. No to co, liczymy na Fadi Shelfa.
No uspokój się.
Zobaczymy, czy mu się uda.
Skończył samo. Do tego. Wiktor miał?
Wyjechał Eryk, ty jest taki spocony.
Ojej.
Ty, Wiktor, miałeś złotego znaczy złotego skarę i fioletowego spasa?
Ło.
No, miałem złotego.
On miał takie bronie, a zginął. Ło.
Bo ja poszłem z pompy.
Wiem, wiem.
Dobra.
O!
Kolejna mapka, zobaczymy jaka mapka. Camp Kudli. Dobra.
Nie kojarzę. Aha, no to. W ogóle nie ma tej mapy zielonej z lodami, z budką lodami.
Aha! No. O, dzień dobry. Ojcze Mateuszu. O, czulku.
Wiktor w ogóle przed odcinkiem gadał takie niestworzone rzeczy.
Jaka... Dobra, dobra, już nieważne, dobra.
Kurde, moje odpalają.
Uwaga, zobaczymy, zobaczymy, czy uda się go zabić. Zobaczymy, zobaczymy.
Widzę go, jest tu.
Widzisz?
I nie uleczył się.
Ciekawe kogo, czy mnie,
Tu jest.
czy on widzi mnie?
Idę. Zobaczymy, czy go się uda zabić. Trzeba. Dzień dobry. O kurde, zabudował się. Dzień dobry. A masz rybę na uleczenko, proszę. Dam ci rybę. Nie ma pomidora.
No proszę, Wiktor, on tutaj jest, Mati.
Dobra, spoko, pomidor. Mamy go z głowy. Jednego mamy z głowy.
Ale Matiego...
<gasps> O Jezus, Mati, Mati!
Nie, to jest
Widzieliście, widzowie, jak żem go zabił? No i tak się gra.
Gratki, Wiktor, gratki.
wcale Wstyd, się nosisz wstyd rodziny.
Dobra, zobaczymy, co teraz.
To, co ty coś teraz odwalił, to jest wstyd rodziny.
Sorry? Normal 1. O, idealna ma. Jak on się świetnie nazywa, zobaczcie widzowie.
O, arena.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Dobra.
Nie, znowu ta broń, nie, ja nie gram, ja nie gram. Ja nie gram.
Pan pisze, ja o.
No nie, ja idę. Eryk, ja nie mam, ja muszę tylko na blisko, będę
Kabunga!
Ja pierniczę, ale...
O, czekajcie, czekajcie. Ojej. Zobaczycie na odcinku, co mi się włączyło. Jakaś dziwna aplikacja mi się włączyła. Nie wiem, co to było, ludzie. Nie wiem, co to ludzie.
Tego spaza.
Nie wiem, co to ludzie było, ale jakaś dziwne coś. No to co? O kurczę.
No ty, czemu wy tak się do nas...
No.
No bo co, bo ty jak przegrywasz, to od razu na każdego playera.
Nie rejzujcie się na odcinku, naprawdę, proszę was.
Jak coś, to widzowie, nie reagujcie na to, po prostu.
To są takie
Zajmujcie się, zajmujcie się. Po prostu takie braterskie.
braterskie sprzeczki, jak macie rodzeństwo, rozumiecie.
Zajmujcie się oglądaniem, jak zabiję piękny kot.
Zobaczymy.
Spaza teraz
Loda, loda rozwalcie. Trzeba rozwalić zawsze tutaj loda, bo oni się za tym będą kryć. O kurde, myślałem, że już zabudowali loda. Z, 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 X, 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 pyk, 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 boksik, boksik, boksik. Boksik, kapsuła, kapsuła, edytuj, edytuj, edytuj! No i patrzcie, o. O kurde, okej. Z, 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 Z. Pyk, pyk, pyk. Dobra, uciekam, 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 uciekam.
Ktoś się leczy, Alan się leczy.
Siorbik, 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 siorbik.
Alan, się leczy. Ja tu jest Alan, tu jest Alan.
I widzicie, to jest nasza gra, to jest nasza gra.
Ogólnie bardzo no, Fortnite.
Boże. Tak, Fortnite świetna gra. Zobaczymy, czy się uda.
Nie wiem, nie, naprawdę ludzie, którzy mówią, że Fortnite jest dla kidów tu Disney.
No. Popatrzcie se Jacoba. Naprawdę.
Polecamy, pozdrawiamy.
Jeśli Jacob to w ogóle będzie oglądał, dobra.
Brawo. Poradzisz sobie?
Eryk, ty musisz mnie
Uwaga, zobaczymy, czy się uda. Liczcie na nas. No! Ajajaj.
Mati drugiego.
A, kurczę, szkoda.
Ile jest?
Nie udało się niestety, widzicie. No to co? Kolejna rundka. Runda szósta. Zobaczymy, jakie mamy bronie. Uwaga. O Jezu.
No nie, wszystko zielone! To jest chyba jakiś żart. Zielone bronie i jedną szarą.
<laughs> Widzicie, co on dostał?
Le, lecimy na niego, leć, leć, bo on ma słabe bronie, dawaj.
Nie, oni będą na mnie. Eryk broń, Eryk broń, Eryk broń. Wiktor tu jest, Eryk.
To nie zależy, jakie trzyma broni.
Dostał w głowę! Dobra, Alan dostał w głowę, on ma tak mało. Dawaj go. Wiktor mi wjeżdża!
O kurde. No jaka beznadziejna broń!
Jezu, ja się nie trafiło.
Pompa! Eryk, pompa!
Ej, ile mam HP?
Nie. Dobra.
Wiktor tam!
Jest. Widzicie?
Ile miałeś, Wiktor, HP? Ile miałeś HP?
Nie wiem. Jak coś to możecie mi napisać w komentarzach, ile mamy HP. I se sprawdzę na montowaniu.
Ej, bo ej,
Przeliczcie, ile kto miał filmik.
Dobra.
Uda wam się przeliczyć, to może nam wam Wiktor serduszko przypnie.
O. Tak, to wam na pewno serduszko przypnie. Bo ja zawsze sprawdzam komentarze.
To wam na pewno będzie. Co jest?
No siema.
Już widzę.
No siema.
No Alan!
Co ci się nie podoba?
No kurde, jeszcze mi szkola sprzedał. Nie, ja nie gram w tą grę. Dlaczego gadam jak Jacob?
Co ty robisz, Wiktor?
Próbuję coś zrobić.
Alan od razu mnie będzie zabijał, ty.
Ej, ej, a gdzie trzeba znaleźć jeszcze tego duraka.
A co?
Tam.
Ej, z Alanem jest łatwo. A jaki kurde pro player.
Jest.
Eryk, ja tobie i Mateuszowi.
Pięknie nam poszło, widzowie.
Ej, chcecie, widzowie, dostać taktykę na dobre budowanie się? Jak ja się budowałem przed sekundą? Wciskałem losowe przyciski na klawiaturze do budowania.
To prawda. I pięknie. To jest akurat prawda, to jest akurat prawda.
O! O! Ale mam teraz coś dla was idealnego.
Uwaga. Pyk, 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 budówka, budówka, pyk, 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 pyk.
Macie 4, okej?
Ale on się tak dużo buduje. No ale ty czemu ty się tak dużo budujesz? Ja mam tak mało.
Ja mam, chłopie, wiesz, że ja mam tak dużo życia.
Nie, dobra, nie, dziękuję.
Spokojnie, Marcin, spokojnie.
Ja nie mogę nacisnąć, naprawdę.
Gieniek strzela, Gieniek strzela, uważaj, Gieniek strzela. Wiktor idzie, Wiktor idzie do nas.
Nie idę. Bo już uciekam.
Nie, wcale, ale...
Wcale nie idzie.
No dobra, teraz idę.
Alan!
Co jest? Główka.
O! Nie dam rady, nie dam rady z nimi. Nie dam rady. Widzicie to, widzowie, jaka to jest masakra? A co to za leczonko?
Nie! Kurde!
Ja nie wierzę!
Co?
Co my żeśmy zrobili? Widzieliście to?
Widzowie,
O!
jestem ciekawy, proszę was.
Pięknie, piękne to było. Widzieliście to?
Czyli przeliczcie, ile on miał HP.
On miał chyba 20 albo 10.
Ale oni...
Po prostu jestem pro playerem.
O, wyrzutnia rakiet.
Pro playerem to jest kurde Jacob albo Sergio.
Nie, ja jestem lepszy. Ja bym ich pokonał w sekundę. Ja bym ich pokonał w sekundę.
Tak, Mongrala, Jacoba,
Tak, bardzo tak, Wiktor
Kubiksa też. Kepsa.
Matka,
Oj, Matek, Matek, Matek. Nie, Matka to nie.
będzie
Ale Jacoba na pewno.
zrobiła placki, stara. Na, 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 na. Ej, weźcie mi nie przeszkadzajcie, chcę pokazać, że jestem lepszy od Wiktora.
Ej, co to ma być?
I
No jakoś mi się nie...
mama ostrzegała. I myślisz, że ty mi od góry będziesz. Ty jeden.
Chłopie. Chłopie!
Elo.
Ej, no kurde! Ale w dwójkę! Serio w dwójkę, serio. I tamten jeszcze z góry strzelał, to co ja miałem zrobić? Jeszcze dzięki. Patrzcie, patrzcie, co on zrobił. No patrzcie, co on zrobił. Tak się po prostu nie robi. Widzieliście to? Dobrze.
Tak widzowie się robi, tak się robi.
Tak się nie robi.
Tak, tak.
Tak się nie robi. Uważaj, uważaj!
Mam go.
Uff, myślałem, że już w niego bomba trzaśnie. Uważaj, uważaj, uważaj!
Pan buduje.
O kurde, spadłeś.
Mama ostrzegała, mama, mama, ostrzegała.
Dobrze? Idź tam, idź tam, na spokojnie. Masz złotego skara.
Musimy kończyć.
Kurczę, blaszka. No, remis.
A nie! Gotowa?
Niestety.
Gotowa?
Mati, cicho.
Nie, my musimy kończyć.
Dobra, remis. Niestety, widzowie, bliźniaczki muszą kończyć.
Musicie kończyć?
Mati. No dobra. To jeszcze niech Eryk sobie odłączy.
Zagramy sobie dółko? Duo jeszcze na tym odcinku? Małe pytanko.
Na następnym.
Dobrze.
Dobra, widzowie, to...
Pa widzowie.
No, pa widzowie, to będzie na tyle. Jeśli podobał wam się odcinek, dawajcie łapę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczka, żeby nie przegapił wasz żaden odcinek i byli na bieżąco, więc trzymajcie się. Bye jajo papa.
Jajo!
Bye jajo.